Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez P S C, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło Kamyk, to dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk i witam Was w kolejnej dziesiątce graczy najlepszych z FIFA piętnaście, nie, z FIFA szesnaście. E, graczy dzisiaj od numeru czterdzieści do trzydzieści jeden, e, i mamy dzisiaj jednego gracza z osiemdziesiąt pięć overall i reszta osiemdziesiąt sześć, e, overall. No i co? Mamy na ekranie Piqué. Piqué sześćdziesiąt cztery pace, osiemdziesiąt sześć defending, jak zwykle duży defending u niego, jak zwykle pace średni, siedemdziesiąt sześć fi-, physical. Czy będzie dobry do grania? Mm, szczerze wątpię, nie używałem zbyt dużo w piętnastce, e, tego Piqué i nie myślę, żeby, e, dużo go używać w szesnastce. E, taki wiecie, jeżeli będzie tani, to warto kupić, warto przetestować, ale wątpię, żeby był jakiś wow graczem, e, w tej Fifie. Nie wydaje mi się naprawdę, żeby, żeby był, wiecie, tym topowym środkowym obrońcą z ligi hiszpańskiej. Przejdźmy dalej, tym razem znowu obrońca, ale, e, z ligi niemieckiej, Hummelsik. E, znowu to samo co u Piqué, ten sam syndrom. Mały pace, ale duży defending i physical taki średni. E, szczerze, pff, mi się wydawało, że po grach B V B z-, powinien zostać obniżony overall, nie został. E, I ogólnie, tak jak w przypadku Piqué, nie uważam, żeby ta karta była jakoś szczególnie używana. W szesnastce, w piętnastce nie używałem go dużo i tak samo myślę, że nie będę go po prostu używał w szesnastce, chyba że nagle nie będzie się pace liczył, co nie wydaje mi się, żeby tak było, ale nawet wtedy chyba, <laughs> wiecie, Naldo, Naldo jest zawsze, e, osiemdziesiąt pięć overall, lepszy niż Hummels. Ale zobaczymy, szczerze nie wątpię, żeby to był gracz, e, którego będzie się tak często używało. Przejdźmy dalej. Dalej mamy Bastiana Schweinsteigera. No tutaj overall obniżony o dużo, pace w ogóle dramat. E, no po prostu jest, jest wolny, jest wolny. I dlatego też wątpię, że będzie to najlepsza opcja na środkową pomoc, jeżeli chodzi o ligę angielską. Tam tych graczy jest o wiele więcej, jest o wiele więcej dobrych graczy. E, mniejszy overall, lepsze statystyki. No tutaj Schweinsteiger co? On daje nam dobre podania, ma największe podanie, ale reszta to jest taka srebrna karta może mieć takie statystyki. Naprawdę srebrna karta może mieć takie statystyki, ale kto wie, wysokie, wysokie pracowitości tutaj są podane. Wiem, że wczoraj mówiliście, na dole pisaliście w komentarzu, że inne były na stronie E A, a inne tutaj. E, zobaczymy, gdzie się sprawdzą. Powiedzmy, że tutaj liczę na to, że te, te są prawdziwe, bo tyra na boisku. I zobaczymy. Wątpię, że to będzie ta karta, do której będziecie uciekali, jeżeli będziecie chcieli środkowego pomocnika z B P L. Dalej Marco Reus, który nie ma foty jeszcze, ale wszystkie statystyki, oczywiście pace, shooting, passing i dribbling, wszystko jest. cztery na cztery gwiazdki, dziękuję, dobranoc. Zajebista karta jak zwykle. Myślę, że będzie używany tak jak w poprzedniej Fifie, tak samo dobrze i Jest nadal zajebisty. Dalej, Rooney. Szczerze tutaj powiem, myślałem, że dostanie downgrade do osiemdziesięciu czterech, może osiemdziesięciu pięciu. Nie dostał e, nic e, i... Pff. No pace. Brakuje pace'a. Jak na napastnika, to chyba, że naprawdę ten pace nie będzie się liczył, bo fizykę, strzelanie, podanie i dribbling ma mega dobry. E, trzy gwiazdki sztuczek to jest kolejna, mm, dla mnie przynajmniej, wada jego. Nie sądzę, żebym Rooneya używał zbyt często, tak jak to jest teraz. Nawet w English Power gdzieś tam go próbuję używać, ale jako środkowego pomocnika, a nie jako napastnika. W napadzie możecie mieć Ibarbo, bo potwierdzony został transfer do Watford, więc gdzieś tam na, na napadzie z prawej strony, z lewej strony możecie mieć Ibarbo. Dobra, dalej Arturo Vidal, no i karta wygląda fenomenalnie. Wszystkie statystyki blisko osiemdziesiąt, albo powyżej, albo minimalnie poniżej. Jak na środkowego pomocnika większej, więcej pace'a nie potrzebujecie. Ktoś napisał dziewięćdziesiąt dziewięć driving, tak, wiecie, jechał sobie wcięty lekko. No, zdarza się, zdarza się. Myślę, że będzie zajebistym graczem Beast Trading, myślę, że będzie miał naprawdę spoko i, i S P szukacie z Bundesligi dobrego? To jest wasz S P. Naprawdę Chilijczyk zarąbisty i myślę, że będzie mega używany w tej Fifie. Przejdźmy dalej. Tutaj lekkie zaskoczenie moim, moim zdaniem. Dobra, ma pozycję środkowy napastnik. Bardzo fajnie, bardzo super, ekstra i w ogóle. Ale kuźwa, z jego statystyki, pace'a w ogóle, dribbling trochę fizycznie słaby. W ogóle taki sezon dobry miał i, i upgrade'a nie dostał. Coś jest nie tak, no dwadzieścia sześć lat ma chłopak dopiero. Wiem, że wygląda na czterdzieści dwa, no co z tego? No high, high work rate, no ale to... Nie wiem, zawiedziony jeszcze. To jest z tego, tygo, z tego dnia, bo to co, codziennie jest, z tego dnia tą kartą jestem najbardziej zawiedziony. Thomasem Müllerem, bo naprawdę myślałem, że będzie lepiej. Trzy gwiazdki sztuczek to też, no może Müller sztuczek nie wykonuje, ale szkoda mi naprawdę, że Müller ma tylko osiemdziesiąt sześć overall w ogóle, ani w dół, ani w górę. I te statystyki takie średnie, obrażam się tutaj. Dalej Karim Benzema, zawodnik Realu Madryt, no taki napastnik typowy, tak? Dostał tego upgrade'a minimalnego, ale tak patrzę na statystyki, no będzie spoko, na pewno nim zagram, ale, ale dalej będę uciekał tam w, w, Bundes, w tym, w, w, w hiszpańskiej do jakichś innych napastników, na przykład Martins. Pff, oczywiście, że tak. Mar, Mar, nie, Jack, jaki Martins? Jackson Martinez. O czym ja rozmawiam do was? Jackson Martinez, myślę, że Jackson Martinez większy od Benzemy, że będzie lepszy po prostu. Dalej, Thibaut Courtois, tutaj nawet nie wiem, czy dużo się zmieniło, w każdym razie to znowu będzie jeden z tych najlepszych za-, zawodników B P L. Jeżeli chodzi o ustawienie graczy, to będzie zaczynało się od ustawienia w bramce albo Courtois, albo Czecha, albo Harta, albo Lorisa.
Coś z tego, myślę, że Courtois to będzie ten, ten, ten obrońca. No i oczywiście De Gea, bo do transferu nie doszło. A De Gea chyba będzie miał osiemdziesiąt siedem rating w ogóle. Dobra, dalej, Paul Pogba, no tutaj upgrade duży, tutaj zawodnik duży, zawodnik zajebisty i to jest najlepszy zawodnik moim zdaniem z tej dziesiątki dzisiaj. Pogba, statystyki, no podobne trochę do, no może nie do... Fizyczność ma mega zajebistą, ogólnie no dribbling cztery na cztery, w środku pola, Serie A, środkowy pomocnik, bang Pogba i tyle w temacie. Także to było na dziś na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszym e, dziesiątkę. Powiedzcie, co najbardziej was zdziwiło, a co e, pozytywnie, co negatywnie. Piszcie w komentarzach, ja wczoraj sobie to poczytałem i sporo z was miało rację, gdzieś tam nawet coś odpisałem. E, Thomas Muller to moim zdaniem największe zaskoczenie, negatywne, e, pozytywne. Vidal. Vidal ma zajebiste statystyki, no i Pogba oczywiście. Porównajcie sobie te dwie karty. No, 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 dwie, dwie bestie. Także to było na tyle. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.